Hej, nazywam się Mateusz, a w dzisiejszym odcinku będziecie mogli dowiedzieć się co nieco na temat Gai. Zacznijmy może od tego, kim była Gaja. Gaja w mitologii greckiej była znana jako Matka Ziemia. Wyłoniła się ona z chaosu, tak więc była jedną z najstarszych bóstw. Swoją postacią uosabiała płodność i macierzyństwo. Sama z siebie zrodziła Uranosa, znanego jako niebo, i Ourosi, znaną jako góry. Przechodząc dalej, z miłości jej i Eteru rodzi się Pontos, znany głębiej jako morze. W każdym okresie mitologii jest ona znana w przeróżnych postaciach, a szczególnie u pradziejów, gdy u boku swego syna, a jednocześnie męża, Uranosa, panuje nad światem i rodzi kolejnych bogów. Najpierw jednak związała się z Pontosem. Ze związku tego narodziły się pierwsze bóstwa morskie. Są to właśnie Pontoidzi: Nereus, Forkos i Taumas oraz Pontoidki, Eurybia i Keto. Później stała się małżonką innego swojego syna Uranosa. Z tego związku z kolei narodzili się najpierw Hekatoncheirowie, czyli Sturęcy. Następnie byli to Cyklopi, a w końcu Tytani. Uranos, obawiając się siły i potęgi swego potomstwa, strąca Cyklopów i Sturęgich do Tartaru. Gaja, nie chcąc, by ich los podzielili również Tytani, namawia ich, by podnieśli bunt przeciw ojcu. Jednak ci obawiają się jego gniewu. W tym momencie wybija się jedynie najmłodszy, czyli Kronos. Postanowił on przyjąć przywództwo w sprawie buntu. Nie przystępuje do niego natomiast najstarszy syn, Okeanos. Gdy Uranos zsyła nocną porę, by zaznać miłości z Matką Ziemią, wówczas wszyscy bracia i siostry rzucają się na ojca, a Kronos odcina mu genitalia i rzuca za siebie. Lecą one ponad lądami, a ze spadających kropel krwi Gaja rodzi boginię zemsty, Erynie oraz nimfy. A w dalszej przyszłości z kropli nasienia z urwanych genitaliów ziemia urodzi potężne plemię gigantów. Władzę w tym momencie obejmuje syn Gai, przywódca buntu, czyli Kronos. Kronos połyka każde ze swych nowonarodzonych dzieci, więc jego małżonka Rea prosi swych rodziców Uranosa i Gaję, by ci pomogli ukryć najmłodsze dziecko, przyszłego króla bogów i bóstw, Zeusa. Pomagają jej. Jednak Matka Ziemia, widząc jak później Zeus potraktował tytanów, stracając ich do Tartaru, najpierw wraz z Uranosem wróży mu utratę tronu z rąk swego syna, zrodzonego z małżonki Metiskas, a następnie występuje przeciwko królowi bogów i rodzi gigantów, którzy za zadanie mieli obalić bogów olimpijskich. Niestety jednak jej plan się nie udał, a giganci zostają wybici. W końcu Gaja łączy się w miłości z czarną otchłanią podziemia, głębiej znaną jako Tartar, i rodzi najpotężniejszego potwora wszechczasów, Tyfona. Na ten moment tylko Zeus był w stanie mu sprostać i po ciężkich walkach pokonał go.